Hejo widzowie! Dzisiaj jesteśmy na łące tutaj z Raksusiem, który jak widzimy gryzie patyka. Napiszcie też w komentarzach, czy wam się moje filmiki podobają. I zostawcie łapkę w górę. Też dzięki za dziesięć subskrypcji, które udało nam się dobić. Jest piękne słońce, jak widzimy na łące z Raksusiem. Tam też chodzą inne pieski. Ma tutaj Raksuś nam patola złapał, więc trzeba mu go odebrać. Piszcie w komentarzach, czy wam się moje filmy podobają. I jeżeli jesteś nowy na kanale, to zasubskrybuj. My też trochę pobawimy się tu z Raksusiem. I jeszcze będzie jeden filmik dzisiaj. Więc zostawcie łapkę. Jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienia, to kliknijcie przycisk dzwoneczkiem. Raksuś! Patol! Raksuś! Dawaj! Raksuś! Uwaga! Aport! Patola rzuciłyśmy Raksusiowi. Teraz ma patola swojego prywatnego, jest słoneczko. Mamy nowego patola. No chodź. Ten biega, że nawet go nie mogę nawet filmować. Dajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy dzisiaj byliście na dworze. No, jest piękne słońce. Mogliście się bawić z jakimiś pieskami. Albo z kotkami, jak tam wolicie. I rzucamy Raksusiowi patyczka. Raksus, Raksusiowi patyka, bo on to ucieka jak... Jakiś słoneczko jest, wszystko jest. Gdzie ten patol? Raksuś! Patol, patol, dawaj! Uwaga! Raksuś! Raksuś, zobacz! Raksuś! Aport! Aport! Dawaj, patola! Raksuś jest najsłodszym pieskiem. Dzisiaj też będzie jeden film z moim kolegą. A my, my widzicie, widzimy się jeszcze dzisiaj, więc hejo widzowie. I zostawcie łapkę w górę.